Wyjebane są obroty. Karolek zrobił se zdjęcie z wielkim Bu. Dośpiewał se śpiewki platfusów tłum. Na podstawie jednej foty platfusy jebane tworzą ploty. A teraz coś opowiem o Rafałku, co wiedzie prym wśród narkomanów. Kreseczki już nie są sypane wężem. Rafałek wciąga całą torebeczkę prosto w dziureczkę. Dlatego te twarze takie uśmiechnięte. Kwik, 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 czy to w oddali słychać prosiaki? Nie, to wyborcy Rafałka, czyli platfusiaki. Słuchać kutasy, gdzie wasza godność? Tylko za pizzę to wszystko poszło. Śmieje się mocno pustostan we łbach. Platfuso lewaki, pedalska sekta. Wyjebane są obroty. Yo, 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 yo. Wyjebane są obroty. Yo, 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 yo. Wyjebane są obroty. Yo, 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 yo. Karolek zrobił se zdjęcie z wielkim Bu. Dośpiewał se śpiewki platfusów tłum. Na podstawie jednej foty platfusy jebane tworzą ploty. A teraz coś opowiem o Rafałku, co wiedzie prym wśród narkomanów. Kreseczki już nie są sypane wężem. Rafałek wciąga całą torebeczkę prosto w dziureczkę. Dlatego te twarze takie uśmiechnięte. Kwik, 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 czy to w oddali słychać prosiaki? Nie, to wyborcy Rafałka, czyli platfusiaki. Słuchać kutasy, gdzie wasza godność? Tylko za pizzę to wszystko poszło. Śmieje się mocno pustostan we łbach. Platfuso lewaki, pedalska sekta. Yo, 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 yo. Wyjebane są obroty. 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 Yo, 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 yo. Karolek zrobił se zdjęcie z wielkim Bu. Dośpiewał se śpiewki platfusów tłum. Na podstawie jednej foty platfusy jebane tworzą ploty. A teraz coś opowiem o Rafałku, co wiedzie prym wśród narkomanów. Kreseczki już nie są sypane wężem. Rafałek wciąga całą torebeczkę prosto w dziureczkę. Dlatego te twarze takie uśmiechnięte. Kwik, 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 czy to w oddali słychać prosiaki? Nie, to wyborcy Rafałka, czyli platfusiaki. Słuchać kutasy, gdzie wasza godność? Tylko za pizzę to wszystko poszło. Śmieje się mocno pustostan we łbach. Platfuso lewaki, pedalska sekta. Wyjebane są obroty. Wyjebane są obroty.
Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Karolek zrobił se zdjęcie z wielkim W.